Uzupełnieniem oferty firmy Nomet w kategorii produktów do garderoby są szuflady M D. Dzięki wyjątkowo atrakcyjnej cenie i szerokiej gamie rozmiarów można je zastosować we wnękach o głębokości od czterdziestu ośmiu centymetrów i szerokości w zakresie trzydzieści cztery do sześćdziesięciu jeden centymetrów. W odróżnieniu od innych produktów dostępnych na rynku, szuflady koszowe M D firmy Nomet posiadają mechanizm regulacji szerokości z blokadą. Dzięki temu, po dopasowaniu mechanizmu do szerokości wnęki, może on być bezpiecznie użytkowany przez wiele lat, bez ryzyka wypadnięcia z szyn prowadzących. Zastosowany mechanizm szyn z rolkami daje większą swobodę, jest prosty w montażu oraz dodatkowo umożliwia wyjmowanie koszy w dowolnym momencie. Dodatkowych informacji udzielają konsultanci naszej ogólnopolskiej infolinii.